Panie trenerze, remis 1-1, według obserwatorów w miarę sprawiedliwy, chociaż Mieczysław Sikora mógł jeszcze strzelić i no, byłoby zdecydowanie lepiej, prawda?
Tak, ja myślę, że z przebiegu gry ten wynik jest zdecydowanie zasłużony i żaden z zespołów nie zasługiwał na zwycięstwo. Tak, mieliśmy sytuację bramkową na 2-1, gdzie powinniśmy ją wykorzystać, nie wykorzystaliśmy, ale tak jak mówię, ten wynik nie krzywdzi żadnej ze stron. Po bardzo przeciętnym widowisku, jak go można nazwać widowiskiem, zremisowaliśmy z drużyną, która podobny styl i podobną formę prezentuje na dzień dzisiejszy do naszej. Mam nadzieję, że po tej dwutygodniowej przerwie i po tym meczu złapiemy właściwy rytm i dwa ostatnie mecze zagramy zdecydowanie lepiej niż dzisiaj.
No tak, właśnie to było moje kolejne pytanie. Ten rytm meczowy, 2 tygodnie bez gry, bez...
Nie za długo?
Nie za długo właśnie.
No zdecydowanie wypadliśmy z rytmu meczowego i było to dzisiaj widać, że brakowało tych podstawowych takich cech motorycznych na boisku, czyli i szybkości, i wytrzymałości. Jak człowiek nie gra 2 tygodnie w piłkę, to gdzieś to musi zgubić i myśmy zgubili. Teraz mamy tydzień przygotowań, żeby to złapać i w kolejnym meczu zdecydowanie lepiej się prezentować motorycznie.
Landek, tak? Następnym naszym przeciwnikiem, dzisiaj przegrał. Jakaś specjalna taktyka. Widzieliśmy dzisiaj, że ławka rezerwowych bardzo blado wygląda, prawda?
No myślę, że już tak do końca będzie wyglądało, że młodzież będzie nas musiała wspierać. Nie będziemy ryzykowali tych zawodników, którzy mogliby już wrócić do zespołu, żeby wychodzili na boisko, ponieważ nie ma takiej potrzeby. Na razie ta kadra jest z młodzieżą 16-osobowa i musimy do końca sobie z tym poradzić. Przeciwnik taki jak każdy w tej klasie. Te wyniki pokazują, że tutaj każdy z każdym może wygrać. Landek dzisiaj przegrał 1-0 w Bestwinie, więc czemu za tydzień nie miałby przegrać u siebie z Ustroniem. Natomiast na pewno nie będzie to łatwy mecz i będziemy musieli zdecydowanie lepiej zagrać niż dzisiaj u siebie.
A czy to był najsłabszy mecz na jesień u siebie zespołu Kuźni Ustroń?
Ja myślę, że w ogóle najsłabszy w tej rundzie. Nawet te przegrane mecze z Kaczycami czy w Porąbce były lepsze niż dzisiaj.
A wiatr?
A wiatr zrobił swoje. Wiatr zrobił swoje i wypaczył troszeczkę przebieg tych zawodów, bo myślę, że gdyby były normalne warunki, to obejrzelibyśmy troszeczkę lepsze widowisko.
Okej.